Вісімнадцять.
Osiemnaście.
Osiemnaście.
Прибирання в домі.
Sprzątanie domu.
Sprzątanie domu.
Сьогодні субота.
Dzisiaj jest sobota.
Dzisiaj jest sobota.
Сьогодні ми маємо час.
Dzisiaj mamy czas.
Dzisiaj mamy czas.
Сьогодні ми прибираємо квартиру.
Dzisiaj sprzątamy mieszkanie.
Dzisiaj sprzątamy mieszkanie.
Я прибираю ванну кімнату.
Ja sprzątam łazienkę.
Ja sprzątam łazienkę.
Мій чоловік миє автомобіль.
Mój mąż myje samochód.
Mój mąż myje samochód.
Діти чистять велосипеди.
Dzieci czyszczą rowery.
Dzieci czyszczą rowery.
Бабуся поливає квіти.
Babcia podlewa kwiaty.
Babcia podlewa kwiaty.
Діти прибирають дитячу кімнату.
Dzieci sprzątają pokój dziecięcy.
Dzieci sprzątają pokój dziecięcy.
Мій чоловік прибирає свій письмовий стіл.
Mój mąż robi porządek na swoim biurku.
Mój mąż robi porządek na swoim biurku.
Я кладу білизну в пральну машину.
Ja wkładam pranie do pralki.
Ja wkładam pranie do pralki.
Я вішаю білизну.
Ja wieszam pranie.
Ja wieszam pranie.
Я прасую білизну.
Ja prasuję pranie.
Ja prasuję pranie.
Вікна брудні.
Okna są brudne.
Okna są brudne.
Підлога брудна.
Podłoga jest brudna.
Podłoga jest brudna.
Посуд брудний.
Naczynia są brudne.
Naczynia są brudne.
Хто миє вікна?
Kto umyje okna?
Kto umyje okna?
Хто пилососить?
Kto odkurzy?
Kto odkurzy?
Хто миє посуд?
Kto pozmywa naczynia?
Kto pozmywa naczynia?